Kto nie może jeść takiego chleba? Proszę.
A mogę wziąć dla mojej mamusi?
Możesz. Mamusia dostanie za chwilę.
Aha. A mogę wziąć dla mamy teraz? No mogę.
Cześć, cześć.
Taki? A Stasiu taki? Dobra.
No tak, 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 okej. Tak.
Pani Agato, na Brzezie tam! Na Brzezie! Siadamy! O, witamy Pani Beatko! Agatko! Agatko! Pani Bożeno, zapraszamy na
Dziękuję, dziękuję! Winiuś jest tam!
Do oka. Nie wiem, nie robię do oka.
I w drugą stronę.
Najważniejsze to, że trzeba dzień, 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 dzień,
Dobra, a teraz stajemy bliżej siebie, żebyśmy mogli się dotykać ramionami. Staniemy sobie bliżej. Wszyscy razem jedno duże koło, chodźcie. Chodźcie tu do mnie wszyscy razem.
Dożynki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Witamy serdecznie oczywiście panią sołtys, wszystkie panie z koła gospodyń. Witam również wszystkich mieszkańców. Kochani, wita was gorąco zespół Miraż z Milicza, Arek i Darek. I życzymy, kochani, wszystkim państwu wspaniałego wieczoru do godziny drugiej. Bawcie się, szalejcie, bo to jest wyjątkowy wieczór dożynkowy. Zapraszamy do zabawy! Zapraszamy wszystkich.
Nad jeziorem cię poznałem, ty ogniska jasny blask. Krąg oświetlał nasze twarze, wśród tych twarzy była ta. Ta wyśniona, wymarzona, która co noc mi się śni. Nie zapomnę cię na pewno, ma dziewczyno z ciepłych dni. Bo te noce nad jeziorem, co łączyły nas, czy jeszcze kiedyś, kiedyś wrócą? Czy będzie taki czas? Bo te noce nad jeziorem, Co łączyły nas? Czy jeszcze kiedyś, kiedyś wrócą? Czy będzie taki czas?
Krótka przerwa. Pani sołtys rozniesie chlebek. Poczęstuje wszystkich Państwa chlebem dożynkowym. Tak więc wszystkich gości serdecznie zapraszamy.
Proszę
Dzielmy się chlebem.
To bardzo proszę.
Do okien nam zagląda już, pomalował korony drzew, rozpalił ogień na szczytach gór, a fale szumią i szumią znów. Coraz bliżej czarny cień, mija znów jeszcze jeden słoneczny dzień. Prawie nigdy nie pada deszcz w Kalifornii. Przez cały rok to lato trwa, jak mówią, prawie raj. Kiedy słońca masz ile chcesz w Kalifornii. Przez cały rok, każdego dnia, czy to luty, czy maj.